Dzień dobry, niedzielo. Jest mrozik. To znaczy, że nie ma wiatru. I będzie można sobie polatać. Oh yeah. Po starcie od razu obrałem kierunek nad jesienne dywany. Nie mogłem się napatrzeć na te barwy. Zobaczcie, jakie to jest piękne. A tutaj to chyba będę przyjeżdżał na morsowanie. No dobra, łapcie tą jesień i zachwycajcie się razem ze mną. Tego dnia górą dość mocno wiało. Zobaczcie, z jaką prędkością wracałem nad startowisko. Przed lądowaniem pozdrawiam ekipę Sky City, która szykuje się na loty szkolne. Chwilę rozgrzewki i za chwilę będę lądował. Jesienne dywany już w pełni rozwinięte. Pięknie to wygląda. No dobra, ja uciekam. Na razie.